Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Outlasta. Kontynuujemy, moi drodzy, naszą przygodę. Idziemy do bloku administracji. W poprzednim odcinku żeśmy się ganiali z tym naszym grubasem. I no i co? <laughs> No i w sumie, moi drodzy, wracam też po takiej troszkę dłuższej przerwie. Kucanka, dobra. Tu była kamera, tu był noktowizor. Dobra, wszystko pamiętam. O, jak zajebiście, że mamy 9 na 10 baterii. Dobra. No to co? To jedziemy do przodu. Zobaczmy, co tu na mnie będzie czekać. Idziemy jakimś tunelem. No ogólnie tunelami cały czas podróżujemy. Dobra, tu jest... O cholera. Przejście jakieś. Kto to był? What the fuck? Ktoś śpiewa jeszcze. I to tu za tym... Co tam jest? Admin block. Aha. Super. Mogę tu wejść? No pewnie.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead. You know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Okej.
Czyli ty mi nic nie zrobisz? O Jezu, ale ta facjata masz taką brzydką. Czyli co, ty jesteś jedynym tutaj poczytalnym kolesiem i nic mi nie zrobisz? Boję się trochę. I w ogóle czemu jesteś zagrodzony? Może to na wypadek, gdyby ktoś miał do ciebie przyjść, niby, nie? Chociaż no nie wiem. Tu jest jakieś zejście w dół. Ale ja nie wiem, czy ja tam chcę iść. Mam jakieś dokumenty nowe? Nie, niestety nie. No dobra, koleś, ale nie wiem, czy ja tu chcę od razu schodzić w dół. Bo moglibyśmy jeszcze tam iść. Do tego bloku administracji i najwyżej ja się cofnę. Bo nie wiem, gdzie mam naprawdę iść. Jestem trochę skołowany. Aha, czyli tu kompletnie nie przejdę. Ale mamy bateryjkę. No to super. Aha, czyli to był taki po prostu ślepy zaułek dla bateryjki. I ten gościu miał mnie po prostu odstraszyć od tego, żebym tam nie poszedł. No dobra. To skoro ty mi nic nie zrobisz, to się, z czego się ogółem bardzo, bardzo cieszę, nie? Tylko że no szkoda, że ta twoja morda jest taka... No, jakby to <laughs> opisać, żeby cię nie urazić. Taka no, niezbytnio przystępna. Ale dobra. O, to jednak mi się coś zapisało. Dobra, notatki. Wernicke nie żyje. No to dopiero teraz mi ten wpis wchodzi, jak już go dawno kamerowałem. Przebywając tym, przybywający tu obłąkani wiedzą, że doktor Wernicke nie żyje. Jeden z nich zapytał mnie o eksperymenty, które zmarły lekarz przeprowadza na żywych pacjentach. O co chodzi z tym projektem Walrider? No, też jestem tego ciekaw. O co z tym chodzi? No ale dobra, musimy tu w takim razie zejść. Nie mamy wyjścia. Zapis... O Jezu, krew. I teraz tak. Female. Aha, czyli ward, ale nie wiem, co znaczy ward. Ward. Albo w lewo, albo w prawo. <laughs> No ja nie wiem.
Tam mi się stanowczo bardziej nie podoba. Nie wiem, którą drogę wziąć. <laughs> Dla kobiet czy dla mężczyzn? <laughs> No niby powinienem wybrać tą lewą, ale... Dobra, wybierzmy tą lewą. Raz kozie śmierć. Jezus Maria! No, to no chciałem powiedzieć, że tego pożałuję najwyżej. Natomiast widzę, że ktoś tu już pożałował. No dobra, idziemy. Aha. Kawałek jelita. Szczątki. Przydałby się jakiś pistolet. No. Tu nóżka, tam serduszko. Tu jelita. To w ogóle cały brzuch jest. Nie podoba mi się to. Kto to? Dobra, jebać to. Tam mogę niby wejść. Nie wiem, czy dobrze robię. Najwyżej się cofnę. Aha. Kanały, kanały, kanały. Stąd jest wyjście, to nie, to ja chcę wrócić tam. Bo tam było jakieś pomieszczenie. Kurde, nie chcę tyle baterii marnować. Wyjdźmy stąd i chodźmy do tamtego pomieszczenia. Bo jestem ciekaw, co tam jest. Aha, zamknięte, tak? Teraz mi to mówicie? Dobra. Nieważne. Świetnie. No mój błąd, no mój błąd, że chciałem tam iść. Bez sensu.
No ale cóż, trudno już się mówi. A tam jak pójdę, coś jest? Nie, to jest to samo pomieszczenie. Mam taką dziwną wrażenie, że jak tak robię takie błyski, to mniej mi schodzi na baterii. Zapisywanie. O cholera. No dobra. Tu są jakieś drzwi. Aha, dzień dobry. Welcome. No ale nie chcę pana tu widzieć. Spadaj pan. Czyli to miał być taki straszak. No tu. Tędy nie. O, za chwilę będę musiał zmienić baterię. Cholera. O, bateria. Świetnie. Ale co mi to dało? Nie wiem, gdzie ja mogę pójść. Za chwilę muszę już przeładować tą baterię cholerną. No bo tu nie mogę nurkować, nie? A, że tam chyba. Tak? Dobra. Przeładujmy. Tam jest jakaś drabinka. No.
Tam była też droga. Nie ma tu coś? Nie. Tu nic nie ma. To idziemy tędy. I znowu woda? Ile tej wody? Nie lubię tego miejsca. Naprawdę go nie lubię. O! Aha, jakiś stalagmit albo stalaktyt. Już nie pamiętam. Teraz tutaj. Ja pitole, jaka groza. Zapisywanie. Shit. Fuck. What's going on? Trzymajmy się lewej strony. Jakieś labirynty. O, mogę tu szybciej chodzić. Blisko ściany to jest coś. Jeszcze ta jebana bateria zaś tyka. Ktoś tu jest. Idziemy bokiem grzecznie. Tam jest coś. Chodźmy tam. O, chodź. Ale kto tu jest? What the fuck? Aha, tam jest ten. Ja pitole. Spadamy. On tu jest, cholera. Biegnij. Jezus Maria! Nie wiem, gdzie ja idę. Może tak, o, no właśnie. O Boże. Spadaj.
O, Jezus Maria, dobra. Czyli on tam był. Uff. Jeszcze on o wiele szybciej ode mnie chodził w tej cholernej wodzie. To jest pojebane. No, gościu. Zapisywanie. O Jezu, jak mi serce skacze. Uff. Naprawdę nie macie pojęcia, jak bardzo. Mogę to sobie zamknąć? Dziękuję. No, chociaż troszkę będę czuł się bezpieczniejszy. O Jezu. No co jest? What the fuck? Aha. Na chuja ja to zamknąłem? Jak ja tego teraz nie mogę otworzyć? <gasps> Super. Fuck. Dobra, chodźmy tu powoli. Ile mamy baterii? 8 na 10. Aha, tu są jakieś takie tuneliki. Dobra. Dobra, w takim razie my tu mamy takie tuneliki, żeby się kaj skitrać. Ale ta muzyka nie jest za fajna. No ale dobra, trudno, idziemy. Ten typ nagle na mnie wyskoczył. Ja się obawiam tego samego. Aha. Znowu jakieś cele. A nie, że tędy trzeba iść. Jakiś cwel płacze. Aha, to ten. <laughs> Tam jest ten typ. No to on mnie będzie gonił, to po to są te labirynty.
Dobra, nie będzie mnie gonił. Dobra, zapisywanie. A, zaś jesteśmy w kanałach. Dobra. Trzeba tu będzie dalej coś robić. Dobra, musiałem sobie, moi drodzy, ustawić stoper, bo wyszedłem z rachuby, ile już nam odcinka leci. Chodźmy tędy, żeby zbytnio nie hałasować po tej wodzie. O, dzień dobry. Jakiś pacjent. Obłąkaniec. No super, w ciemności znowu, tak? Dziwnym trafem tutaj lampy działają. Jakby cała instalacja była robiona równolegle, to by wszystkie lampy działały. Aha. Znowu te chore przejścia. No to idziemy tu. Zapisywanie mamy. Co tam jest? O Jezus Maria. Pełno szczątków. Dobra, mamy też tekst do czytania. Uczta dla much. Ścieki już chyba bardziej cuchnąć nie mogą. Setki ciał stłuczone w jednym miejscu. Tysiące much. Czy to jest właśnie wyjście, o którym mówił kaznodzieja? Chyba tak.
No, masakra. Dobrze, moi drodzy, ale w sumie, skoro już to mamy zapis i chyba już będziemy na dobre wychodzić z tych kanałów do męskiej łaźni chyba, nie wiem, ward. Co to jest ward? Dajcie mi chwilkę. Dobra, już jestem z powrotem. Ward. Ward to jest odzież, opiekun, oddziały, męski oddział. Nie wiem. Dobra. Mniejsza z tym, czyli będziemy... Ale mi się wydaje, że to jest chyba ta łaźnia. W takim razie na dzisiaj będziemy kończyć już z dzisiejszym odcinkiem w tym miejscu. Mieliśmy tutaj zapisik, a to jest bardzo dobry moment. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję, że dotrwaliście ze mną do tego miejsca. Także trzymajcie się ciepło i do następnego.